Dobra. <laughs> Ale dawno streama nie robiłem. Jakiś czas temu rzuciłem sobie wyzwanie, żeby grać 10 rankedów dziennie przez 7 dni, co równa się z zagraniem 70 rankedów w ciągu jednego tygodnia. No, jest to całkiem sporo. Streamując moje zmagania na Twitchu. Ten challenge wydaje się łatwy, ale w rzeczywistości granie 10 gier zajmowało mi średnio po 6,5 godziny. Czy w ogóle dałem radę i jaką ostatecznie rangę wbiłem, tego dowiecie się oglądając tą małą serię, która będzie prowadzona w tym samym stylu co reszta odcinków z Lola na tym kanale. Będzie dobrze, jak... O kur... Ja gram Akali. No i k***a, świetnie. Teraz jest chyba słabo na Wukonga. Ale ja jestem mocny. Czekaj, Morgana jest top. Ja pierdolę, że wygrasz. Nie, trafiła mnie! Ona mnie zabije, to dam jej takerkę. To się wywala! Mam wrażenie, że pod koniec tego streama to już psycha mi tak siądzie, nawet w połowie. Siądzie mi psycha, <laughs> bo już mi się nie chce grać. Może... No ja Dobra, no ja jestem dzban! Nie. O, to jest dobry... O, tak, tak, tak. Poddajmy to szybko po prostu. Nie ma sensu tego grać. Gram nexta. Dajcie mi mida, Akali. Kurwa. Jeden sukces był, dostałem mida. Tą grę. Jest. Wolę jednak. Nie zbanowali Akali. Dobra, Dobra, piknąłem Akali. No tak, tyci, tyci, mały sukces. Jak dodżną, to wyskoczyć z dywanu. Dodżuj ktoś, no please. No kurwa! Jest! Piknąłem. Kurwa. Sukces. Winek to będzie. Dzięki! Dobrze, dobrze w się zaczyna. Jest dobrze w chuj. Trzeba też obijać lekko, nie? Cyk. Można też na przykład zdajwować, jak teraz, nie? Ale... O, no i git. Dobrze. No i cudownie. Kurwa, no i widzisz, no i co ja? Dał mi da... A, nie żyję. Klikać te guziczki na tej k***a. No jak mnie to wkur... No wypier... Nie wierzę w to, no i się. O, nie wierzę się, a się. No i ja... No dobra, nie wierzę się. Chyba że to przeleci, kurwa, Nocturne znowu. Up and touch the sky. O! Gramy nexta szybko, nie ma co marnować czasu, prawda? Taki sobie. Ja no przecież ja czas marnuję, chłopie. Ajajaj, ale gówno! Co ja mam zrobić teraz? Jaki frajer, ja pier...
No k***a, mogłem użyć tego autosa, no. No proszę cię! Ja p***. No nie! A jeszcze sam się wy... Ha! Nie! Ja p***. Jeszcze ten zabija tą Lux, dobra. Nie. Nie, czemu on to zrobił? Czemu? Nie, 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 co ja zrobię? Dobra, jest tam, ale Brand na przykład? Kurwa, będę musiał wychodzić z brąza. Poważnie. Wejdź w sklep. To to. <gasps> Jo pierdolę. NGA. A kurwa, wszędzie to ustawię. Żebym się przypadkiem nie pomylił i dał coś innego. Na środku też to dam, kurwa. Kurwa, gram dżunglę. Ja Brandem kurwa zagram. Czyli to będzie piąta gra. O ja pierdolę. Minęły 2 godziny 46 minut. I gramy piątą grę. Bawię się świetnie. Ja, to będzie nudny gameplay. Bo mam wszędzie te emotki, bez kitu zapomniałem. Ja nie wiem, co ja robię. Chodzę jak dzban. To się nie odbiło po mnie? Ty, on zginie chyba. Proszę. On to przeżył? O, co się tu dzieje? Mi się tak nie chce. Jezus, nie chce mi się, naprawdę. Ja pier... Pa! Nudny ten champion. Miałem dawać R-kę. Ale kurwa R-ka, nie? Ale serio, zaraz mnie... I tak mi się nie chce już tej gry grać. Weźmy to, wygrajmy, no. Nie pierdol. Jak dobrze, że to się skończyło. Tak mi się żyć odechciało, naprawdę. Ja Bravissimo, skończyliśmy placementy. 5 gier zagranych, jeszcze kurwa drugie tyle, nie chce mi się już, nie. Ta skrzynka powie, czy wyjdziemy z brąza dzisiaj, czy nie. To może wyjdziemy. <laughs> Nawet. Dawaj to Akali, może trochę się rozbudzę. Bo ona będzie dosyć O! Kurwa! Nie! Dobra, idę stąd już. Ona puszuje cały czas, a ja kurwa lowku siedzę non stop 2, 4, no 7, no co jest? Robić? No kur... Nie, proszę. Proszę. Jest! Szybko, kurwa! Co? Ej, nie wiem, co mi tyle zadało damage'a? Ja nie wiem, kurwa, obok tej erki? No, poddaliśmy. Nie da się, nie, nie, w sensie...
Dzikowisko.
Nie ma co. Nie no, Kog'Maw znowu. Tamken, nie, ja... Nie no, Yorick i Bram. Ja pierdolę. Nie mam many na E, nie? Ja pierd... No, 3 kile se zgarnąłem. No, to Nie użyłem erki. Nie użyłem erki. To erka się nie użyła, O, jeszcze tu przyjdzie jakaś Gwen, której się nie da trafić. Nie da się nikogo zabić. My nie mamy damage'a. Ja przegrałem grę właśnie. To są same tanki. Wiedziałem, żeby to zdodżować. Mogłem sobie zaufać. O, już nie mogę. <laughs> Naprawdę. Ha! Łatwo? O. No i ile on bije? Pomocy ktoś, nie wiem. Ha! Zabije mnie. Nie chce mi się, Kurwa, co jest? Czemu on mnie prawie zabił? Yo! Ten hook. <laughs> Szczerze już mi psycha siada. Ja mam nadzieję, że next gra to jest ostatnia. Poddajmy to, weźmy to, poddajmy, nie? I zagrajmy next, bo już mi się nie chce. O, poddaliśmy. Jest, dobrze, że ta gra się skończyła. Jeszcze jedna, chyba jeszcze jedna, nie wiem, policzymy zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, no jeszcze dwie? Nie, nigdy więcej takiego wyzwania nie będę robić. Nie ma takiej opcji. Nie, no jak już tak daleko dotarłem, to muszę, nie? Ja już nie miałem siły przy 5, a mam k***a, takie wyzwania, co zrobiłem. Ja sam sobie muszę pogratulować. Nie wiem, po co to robię. Że ja za ten czas mógłbym filmy montować. Ale nie! Wolę k***a robić streama 6-godzinnego, żeby zagrać k***a 10 rankedów dziennie. Nie wiem, czemu ja. Nie mam pojęcia. Dobra, dzisiaj da radę, ale czy jutro da? Nie wiem, nie wiem. Tracę wiarę, czy w ogóle ma sens to robić. Nie wiem, czy to ma sens. Kurwa, dwa kryty trafił. No to przeżyję. Ja Ej, nie, ja to przegram. <laughs> Jakby... Kurwa, poddajmy to w 15. Nie. A! Co jest? Dobra, niech się też skończy. Ostatnia gra i wypam. O Boże. Halo?
Halo?
Zagrasz ze mną jedno solo duo? Ostatnie, to jest 10. gra, Arek. 10. gra dzisiaj.
Jaką masz rangę?
Brąza 2.
Lecisz.
Naprawdę? Dobra, chodź na Discorda, a nie pier...
Dobra.
Chodź na tę ligę, nie pier...
Ale to ci mamuś. Oj, co? Proszę, nie, Romek, nie reporty Mateusza.
A co? Co?
Nie, nic, no, nic, nic.
Co ty kurwa? No wiedziałem, że coś zrobi, wiedziałem, że cię nie brać. Nie lubię cię.
Ale co ja zrobiłem?
No nie wiem, co zrobiłeś, bo się nie chcesz przyznać, <laughs> ale coś zrobiłeś, bo mówisz o czymś.
No bo <laughs> powiedziałem brzydkie słowo, no. Takie brzydkie.
Tak mnie szanujesz właśnie.
Ale ja cię nie szanuję.
Ja ci chcę pieniądze dać za content.
Pieniądze mi się należą, a ty kurwa jakiś...
Jesteś hipokrytą. I w ogóle...
Ty, wiesz co? W jakim sensie, jak... Ej, głowa mnie boli przez ciebie już. Wychodzę stąd zaraz. Tylko...
A ja
Powiem Mateuszu.
Nie! On dostał shielda!
Mówisz potem.
Dobra, nie mam many, biorę go. Nie chce mi się już.
Wiem, co czujesz, podobnie się czuję.
Dobra, chce mi się, Arek.
Zagram jeszcze jednego potem, co?
Nie, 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 nie po mnie aż tak, bez przesady.
Nie spisałem kanała przez ciebie. Idę popełnić...
Przestępstwo? Idę popełnić przestępstwo. <laughs> Jak to brzmi? Nie, on mnie zabije, on mnie zabije, on mnie zabije, on mnie zabije. Ajajajaj! Ty, co tu robił Arek Support i się dał mi golda.
Się przejmujesz, czy co? O to tu chodzi?
Nie no, ja się chwalę.
A, no to git.
Ty, a przeciwny na odwrót to jaki?
Co?
<laughs> Chce mi się, Arek, chce mi się. Mam 4-2-0, wygramy. O kur... to było szybkie.
No, kto tam może być? Swain i... O, trzech może to być. Malphite'a fokusuj, prędzej go zabijesz. Bo on jest, mówię, w AP. Nie wiem, czy ukradniesz, to szczerze nie ma znając życie.
Może jest tu?
Janna to ukradnie.
S?
Ukradłeś to, ty jesteś dobry.
Ja najbardziej jestem... Ja nie wierzę w to.
Niezatrzymywalny.
<laughs> Czemu to przetłumaczyłeś?
<laughs> Nie wiem, a co? Problem?
Nie wiem, fajnie, podobało mi się to. Ja cię Niemożliwe. Dzisiejszy dzień kończymy z brązem 2,96 LP. Dobra, miło było.